Eee! Uuuu! Haha, yeah! Uuu! dziewięć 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 won! Tak to się gra właśnie na handlarzu. Witam was z tej strony Sabal w kolejnym odcinku z naszego Magnata Handlu. Seria się rozwija, coraz więcej wonów mamy i coraz lepsze sukcesy odnosimy, co ten odcinek udowodni wam wszystkim. Moi drodzy, pamiętajcie o łapce w górze oraz komentarzu, czy tam czymś i przejdźmy od razu do odcinasa. Na starcie przypominam, że wartość moich towarów i wonów to jest około sześćdziesiąt tysięcy S M. Przyjmuję taką, e, wartość tego itemu, bo to pokazuje, że pomimo tego, czy mam mniej wonów, czy mam więcej, e, to pokazuje realną wartość całego mojego asortymentu i to, czy zarabiam, czy tracę, czy stoję w miejscu, bo tak jest, e, moim zdaniem najlepiej. Tutaj jest prosty przykład, jak łatwo jest zarobić, czekając przynajmniej półtorej tygodnia. Kupiłem te ametysty za, za dwa wony, dwa piętnaście dokładnie, trzynaście sztuk, a sprzedałem za, po trzy i pół minus inflacja około dwudziestu pięciu milionów. To na tym tylko i wyłącznie, e, handlu mam zysk około dwóch tysięcy S M, więc warto było to zrobić. I tutaj pierwsze moje zdziwienie na tej serii. Co tydzień kupowałem blaski, bo no jak wiadomo, serwer eventowy, więc takie eventy praktycznie co sobotę się pojawiają. Kupowałem sobie wieczorem po blaskach i sprzedawałem parę dni później po mojej marży jakieś czterdzieści procent, więc wychodziłem na tym, no, no fajnie na plusie wychodziłem. Okazało się, że rynek tak się już na-, nasycił tymi blaskami, że nie zarobiłem praktycznie nic. Byłem na plusie te piętnaście dwadzieścia milionów na sztuce, ale to mi zeżarła inflacja, więc praktycznie miałem sto wonów prawie w blaskach potem i się okazało, że te wony tylko trzymałem i nic z nimi nie zrobiłem, więc tak minął mi kolejny tydzień, można powiedzieć. Na, e, handlowaniu paroma ametystami, na trzymaniu S M-ków i właśnie na tym, by, e, sprzedać blaski, które się okazało, że nie wypaliły. Ale się nie poddałem, trzeba sobie umilić czas, ulepszając tarcze, które w ogóle nie mają wpływu na tą serię, no bo w sumie jeżeli ja mam itemy o wartości sześćset, sześćset won, plus bony, plus alchemia i tak dalej, no to co mi da strata pięciu won albo zysk pięciu won? Wiecie, to już są już takie wartości, że to robię dla samego kontentu, żeby się sam z siebie pośmiać, mówiąc sobie, a może wejdzie, a może i nie. Mo-, ja nie wierzę, że coś mi wejdzie na plus siedem.
To musi kurwa się udać. To jest dobry plan. Yeah! Uh! Następnie skupowałem jadeity i ametysty, bo były w promocji, w sensie, że na rynku pojawiły się tańsze, też na tym trochę zarobiłem, a zaraz to podsumujemy. Oraz najważniejsze był Happy, który miał wpływ praktycznie na wszystko, dwudniowy, trzydziestoprocentowy. I zobaczcie, jak te S M-y spadły. Kupiłem około stu pięćdziesięciu S M i ja zrobiłem na wyrównaniu ceny. Poczekałem, wystarczyło poczekać tylko tydzień. Wiadomo, inflacja żarła mi tam około pięciu sześciu milionów na sztuce, ale i tak jestem niesamowicie do przodu. No zobaczcie, po ile kupowałem, a po ile aktualnie są te S M i właśnie po tyle sprzedawałem między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć. Średnio wychodziło sześćdziesiąt, więc za sam ten deal mam do przodu około piętnastu tysięcy S M. Warto było. Samo Happy nie ma tylko wpływu na kupony S M, ale na wszystko, co z tym związane. Jak jest Happy, dużo ludzi zaczyna robić alchemię, to Jakub wchodzi, kupuje tanią alchemię i czeka tydzień. Tutaj macie przykład, kupiłem parędziesiąt sztuk ametystów. Moi drodzy, poczekałem dwa tygodnie, troszkę inflacji mi to zżarło, ale sprzedałem wszystkie po cztery wony. Więc nawet to, że poczekałem, wiadomo, to jest nudne i mało kto tak lubi grać, ale żongluję dużymi kwotami, więc ja co chwilę coś robię, bo gdybym miał tylko dwieście wonów, to wiadomo, wydaję na ametysty i co dalej robimy? No nic, czekamy dwa tygodnie. No nie, no ja mam parę set, więc co chwilę czymś żongluję. No i to mi dały podwójny zarobek minus inflacja, więc zaraz wam powiem, ile tego będzie. Około szesnaście tysięcy S M minus inflacja, czyli czternaście tysięcy na czysto jest. No to jest takie właśnie proste. Masz, czekasz, dostajesz. Wow, gdyby takie coś było w realu, aż bym chciał. Uwaga, nie będzie żadna, żadna na plus osiem. Żadna na plus osiem nie wejdzie. Jedna. To jestem na zero w sumie. No może nie na jeden won na plusie, ale... No i tak, jeden won to jest sto S M albo osiemdziesiąt. Ja takiego czegoś nie będę liczył, bo mi się nie chce. Ja też takie klipy pomijam, gdzie robię taką drobnicę, gdzie mam zysku albo na zero, albo yy, na jakimś lekkim minusie typu pół wona, no bo ten odcinek trwałby godzinę, a nic by z niego nie wynikało, bo ja robiłem dużo rzeczy, macie to na wielu klipach na YouTubie, na shotach. Yy, tak jak teraz robię te truty, gdzie de facto teraz dziewiątka chodzi za wona. Więc co z tego, że zrobię pięć, ile z tego będę miał? dwieście S M-ów? Wiecie, to jest tylko po to, żeby sobie coś poklikać, pobawić się, pochodzić. Tak jak ludzie, co stoją w mieście cały dzień, gadają o pierdach, za magazynem robią P V P, ale nic z tego nie wynika, to jest ten sam poziom, mógłbym powiedzieć. Co ciekawe, ja wielokrotnie mówiłem, że nie będę grał tutaj na poważnie, jeżeli chodzi o normalną serię, tylko będzie, będzie tutaj handlarz. Ale i tak gildia sama w sobie się rozwija, dwudziesty czwarty level zaraz. Aktualnie robimy dungeon gildyjny pod y, dodawanie bonusu żywiołu do broni. Tam jedno dodanie chodzi po trzy cztery wony, więc nawet dla mnie jako handlarza to jest jakiś tam zarobas. I tak sobie ludzie spędzają czas na Discordzie, coś tam jeszcze sobie robią, więc jakby ktoś chciał, to wiadomo, zagadać do mnie na streamie, to pewnie was dodam. I tak minął kolejny tydzień, w międzyczasie robiłem naszyjniki, tutaj wszedł mi osiem metiny, same nasiorki spadły z ceny, niestety, więc to dało mi tylko cztery tysiące S M w wartości tego itema, bo osiem metiny, kiedyś dawało mi po dziesięć, więc no, no niestety. Teraz na topie jest pięć na bossy albo pięć na umy na bossy, bo szamanicy to skupują, bo walczą o klucze na Alastora, a tam wiadomo cztery pięć skilli, zależy jakie tam E Q szaman ma i taki boss sobie leży, a jako że to jest y, serwer specjalny, to dodatkowe bossy na klucze respią się też na normalnych mapach, chyba są dwa dodatkowe respy, więc samych respów macie aż cztery, dlatego e, ludzie się aż na to rzucają, na wartość magicznego ataku, na umy, na atak na bossy, to jest w topie, no i wartość ataku, ale to zależy, to już nie tak dla szamana, no bo to już wtedy dla, dla melasów bardziej. Ach, to co lubię najbardziej, czyli kupony S M i desperacja wśród e, widowni i graczy Turcji, żeby tylko mieć wony, no bo wiecie, najłatwiejszy zarobek, nie? Kupić kupon za tysiąc S M, wystawić szybko, no i masz wony z dupy. I to jest właśnie to, co lubię. Kupiłem kupony o wartości pięćdziesięciu sześciu tysięcy S M, czyli pięćdziesiąt sześć sztuk, po siedem won i na jednej sztuce zrobiłem dwa wony, bo pół wona mi inflacja zeżarła, czyli aktualnie te kupony są po dziewięć i pół wona, co daje wam teraz rzut z aktualnej wersji, yy, te, tej ceny. Co dało nam znów czternaście tysięcy zarobku, ale musiałem poczekać aż trzy tygodnie, żeby te kupony wróciły na swoje miejsce, bo Gameforge ostatnio jest jakiś popalony i co tydzień dawał Happy dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent i trzydzieści procent tydzień w tydzień. Więc trochę dłużej zeszło, ale zeszło, jestem na plusie. Powoli z naszyjników będę rezygnował, bo cena naszyjników z metinami, a to jest najłatwiejszy bonus do wymiksowania ogólnie, bo wiecie, pięć, metiny sześć albo osiem, to nie jest tak, takie trudne.
Yy, strasznie spada i już jest na granicy opłacalności, gdzie ja jeszcze mam koszt doda-, dodania bonusa oraz zmiksowania maksymalnie pięć zmianek na item, yy, daję. Taki jest mój, yy, to jest takie moje minimum i maksimum jedno-, jednocześnie. Jeżeli nic nie będzie, to sprzedaję jako, y, czysty. W tym momencie miałem nie-, nieziemskiego farta, bo weszło mi pięć na bossy, co daje mi osiemdziesiąt wonów zarobku, przy czym poprzedni naszyjnik straciłem na tamtym, bo sprzedałem czysty, więc pomijając jeszcze tamten, jestem do przodu jakieś sześćdziesiąt wonów, co daje nam siedem albo osiem tysięcy S M, przyjmijmy siedem tysięcy S M na plusie na ten nasior, więc no, raz daje, raz zabiera, ja nie chcę bawić się w takiego farta, bo to już jest już wyższy poziom hazardzisty i potem będzie tak, że zostanę z jakimiś nasiorami, z metinami i, i, i będę te, kisił ogóra tydzień, tydzień, dwa tygodnie, żeby wyjść na zero. Nie chce mi się. Ten klip pochodzi sprzed dwóch tygodni, zobaczcie, jak blaski spadły. Miesiąc temu, albo bardziej półtorej miesiąca temu, były po prawie dwa wony, więc już tak nasycił się ryneczek Lidla, że już nikt tego nie kupuje, no każdy się przejadł tym karpiem, już nikt o niego nie walczy. Więc to jest ten jeden z głównych moich zarobków na początku, w tym momencie muszę go porzucić i o nim zapomnieć, bo nie oddaję. Nie ma już żadnych przeskoków cenowych po czasie. To, co tygrysy lubią najbardziej, czyli jakiś desperat wykupujący wszystkie ametysty, bo nagle skapnął się, że godzinie pierwszej w nocy trzeba zrobić alchemię, bo idzie na Joharę, nie? <laughs> I siedem godzin temu ametysty były po trzy wony, teraz są po cztery czterdzieści, więc cena taka jest zajebiście zmienna. Udało mi się sprzedać dziesięć ametystów, zarobiłem na tym trzy tysiące S M, ale wow, nie? Po prostu warto sobie odświeżać. Ja, ja sobie robię listę, co już wielokrotnie wam pokazywałem i wpisuję co jakiś czas te zmienne, więc no takie, wiecie, złote strzały też się trafiają. Diksony, kolejny miesiąc, kolejne dziki, jak co miesiąc. Kupiłem dwadzieścia, robiłem dwa wony na sztuce, kupowałem po pięć i pół, sześć, sprzedałem po osiem, po siedem i pół, po osiem i pół, ale tak mniej więcej dwa wony wyszło, co dało mi, uwaga, cztery tysiące S M zysku. Miksujemy dla fanu. Uwaga. Nie miksuję dalej, poddaję się. Nie chcesz się grać? Ale bawiłeś się w handlarza, nie? Bo też dziki kupowałeś, ale przyznaj. Bawiłeś się w handlarza. I miałem rację, ziomuś bawił się w handlarza tego samego co ja, tylko z mniejszym budżetem i mu się znudziło, no bo wiadomo, trzeba poczekać dwa trzy tygodnie, żeby się profit zrealizował, ale dzięki dla donejcika jest to wartości około siedemnastu do osiemnastu tysięcy S M, ale odejmiemy jeszcze dziesięć tysięcy S M za inflacyjne, jakieś tam rzeczy, bo w tym odcinku w ogóle tego nie policzyłem. A nieraz czekałem z itemami, nieraz trzymałem kupony, nieraz takie jakieś tam inne rzeczy zrobiłem, więc w sumie dodaję sobie tylko te siedem, nie dodaję reszty, bo no trzeba za jakiś czas odejmować tą kwotę. I tak zaraz będzie podsumowanie odcinka, ile w sumie mam tych S M-ów na ten moment. Ale się gildia rozwija, na którą mam wyjeb... nawet się nią nie zajmuję. <laughs> To, na co wszyscy czekali, czyli sławetny Jadeit. Jak powstał, skąd ten pomysł? W sumie z dupy, razu powiem. Byłem po imprezie urodzinowej i mówię, a zróbmy coś szalonego. <laughs> No i właśnie, co z tego wyszło i jak to wyszło, jak skończyła się ta historia? Właśnie wam teraz przedstawię. Albo odda, albo nie. Nie ma nic ciekawego. Przejrzyste trzy razy, ile kosztują? Bo jest siedemdziesiąt pięć. Miałem tam osiem sztuk, nie? Eee, osiem sztuk miałem. A mam teraz trzy. osiem razy jedenaście, czyli osiemdziesiąt osiem, a, a tu mam siedemdziesiąt pięć. Jak nie wejdzie, to już nigdy nie tykam się alchemii. Niech wam będzie. Dobra. <laughs> Dobra widzowie. Lecimy tutaj. Jak to sobie oddało, to mi też. <laughs> Dobra widzowie, zrobimy tak. Kupujemy... Kupujemy kolejnego Rubina, ej, Jadeita. Jak nie wejdzie, kończymy streama. Jak wejdzie, stream dalej. Nie chcę was już widzieć tego, tej gry też. Uwaga, patrzcie. Jakub niespełna rozumu. Ale to będzie piękny odcinek.
Dobra, pierdolę się. <laughs> Na off-streamie musiałem spróbować dalej, nie mogło tak to zostać. Już mówię, a grajmy dalej, kusi, kusi, szatan kusi. Eee! Uuuu. Proszę, proszę, dwa razy H P, błagam. Błagam. Będzie na plus sześć. Jeee, patrzcie, ale piękne. Nawet na jeba bag-, bagniaku takiego czegoś nie mam. Piękny wyborniaczek. Mm. Moi drodzy! Ale kasy. Ja Deita sprzedałem za sześćset dwadzieścia won. Zagrałem w bank moimi dodatkowymi wonami, bo tam w itemach jeszcze mam dużo, dużo wonów miałem. No i pomyślałem sobie, jak nie wejdzie, no to kończymy zabawę i przechodzimy na bagniaka, ładując tam S M-y, bo pamiętajcie, S M-y jest na, są na cały klaster, więc jak tu, tu doładowałbym S M-y, to miałbym je na Bagjanamu. Ale weszło, oddało, zaryzykowałem, takiego zrobiłem hazardzistę w bank i no i gierka daje, daje, no to wziąłem. Yy, w sumie, tak, takie podsumowanie, mam tysiąc pięćdziesiąt won w gotówce i prawie pięćset w itemach, no bo nie wszystko jeszcze mi zeszło. Co daje na ten moment około stu siedemdziesięciu tysięcy S M, a sam Jadeit dał mi zysku prawie czterdzieści, czy tam ponad czterdzieści, już tam, y, nie, mówię teraz z głowy. Co dalej z tym? Nie wiem. W sensie nie wiem, jaki jest cel handlarza. Możecie mi powiedzieć, czy wam się w ogóle przyjemnie ten odcinek oglądało, bo ja robię jedno, to, jedno i to samo, ale próbuję to montować w taki sposób, żeby to było ciekawe do oglądania. Yy, jaki będzie cel, nie wiem, na pewno kiedyś doładujemy te S M-y albo przynios-, przyniosę wony, że się z kimś wymienię na bagniaka, bo dużo ludzi gra na, e, Emeraldzie, e, i też dużo ludzi gra na, na bagniaku, więc na pewno bym znalazł, e, kogoś do wymiany. Na ten moment nie zamierzam przestać, skoro mam tyle wonów, to teraz będzie efekt kuli śnieżnej. Pamiętajcie, przykładowo mam tysiąc pięćset won, zarobię z tego dwadzieścia procent i już jestem trzysta do przodu, nie? Więc skoro tak ładnie daje, Bo by nie było, ja myślałem, że ten handlarz na początku będzie porażką, wiecie. Wkur- wkurzę się, spalę itemy, yy, wymyślę coś głupiego i zostanę z zerem. A się okazuje, że ja praktycznie trzykrotność tego, co miałem na początku, yy, zarobiłem, więc no trzeba dalej w to brnąć. Dajcie znać, co o tym myślicie, jaki cel sobie przyjąć handlarza, nie wiem, dwa tysiące wonów na przykład, czy to będzie kolejny nasz cel do osiągnięcia. No i to było na tyle, pamiętajcie o łapce w górze, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.